Wprawdzie dopiero marzec, ale czerwiec bardzo szybko nadejdzie, a w czerwcu, wszyscy wiemy, Dni Biłgoraja. No, planujemy zrobić tak, jak było w roku ubiegłym, czyli na placu Biłgorajskiego Centrum Kultury odbywać się będą różne atrakcje typu koncerty i nie tylko, zabawy. Natomiast chcemy, dążymy do tego, ażeby wzorem roku ubiegłego była zamknięta ulica Kościuszki, żeby tutaj mógł się odbywać jarmark biłgorajski. Natomiast atrakcje dla dzieci, tak jak i poprzednio w parku tu blisko Biłgorajskiego Centrum Kultury. W tym roku będą to 3 dni, czyli piątek, sobota, niedziela, 7, 8 i 9 czerwca. No, pierwszego dnia to wiadomo będą się prezentowały głównie nasze miejscowe zespoły, natomiast 9 oprócz biłgorajskich i nie tylko zespołów zagra zespół Kocis, bo staramy się, żeby dla każdego było coś podczas koncertów. Zespół Kocis to jest zespół, który gra muzykę taką troszkę ciężką, ale wokalistą tam jest Paweł Małaszyński. Oprócz zespołu Kocis swój koncert na zakończenie soboty da Krzysztof Cugowski z zespołem, bo on w tym roku obchodzi 50-lecie swojej pracy artystycznej. Taka będzie sobota. Natomiast w niedzielę będą różne gry i zabawy, tak jak zwykle, a koncert niedzielny i ostatni koncert tegorocznych Dni Biłgoraja to będzie koncert Mateusza Ziółko i zespołu Afromental. Tak się przedstawia tegoroczny program na razie. Zobaczymy, co będzie później. Zapraszamy.
To już piąta premiera przygotowana przez Teatr Poezji i Piosenki BCK. Tym razem na warsztat wzięta została komedia Aleksandra Fredry Gwałtu co się dzieje. Premierowe spektakle odbyły się przy pełnej sali 8, 9 i 10 marca. W biłgorajskiej premierze zagrali znani i lubiani przez biłgorajską publiczność aktorzy amatorzy Sławomir Pluta, Andrzej Mazurek, Adam Kozera, Sławomir Niemiec, Dorota Balicka, Grzegorz Kubik, Elżbieta Kłosek, Piotr Bazan, Aneta Kwiatkowska, Piotr Hołowiński. Obok nich na scenie swoje pierwsze aktorskie kroki postawiła Katarzyna Daniłowicz, która wcieliła się w postać Kasi. Ze względu na bardzo duże zainteresowanie spektaklem i ograniczoną liczbę miejsc na premierowe przedstawienia, dodatkowy spektakl został zaplanowany na 30 marca na godzinę 20. Bilety w cenie 15 zł są do nabycia w kasie kina Biłgorajskiego Centrum Kultury.
Od środy 3 kwietnia w Galerii Biłgorajskiego Centrum Kultury wystawa Szum rzeki Tanew. O jej wyjątkowości świadczy nie tylko temat związany bezpośrednio z naszym regionem, ale także niespotykany format prezentowanych prac. Największa z nich ma długość 3 metrów. Wernisaż wystawy odbędzie się 6 kwietnia o godzinie 17 w Galerii BCK. Wystawa będzie czynna dla zwiedzających do 5 maja.
Biłgorajskie Centrum Kultury zaprasza na turniej powiatowy 64. Ogólnopolskiego Konkursu Recytatorskiego oraz 13. Konkursu Recytatorskiego dla gimnazjalistów Przebudzeni do życia. Turniej odbędzie się 6 kwietnia o godzinie 14 w sali kameralnej BCK. Zapisy, zgłoszenia do udziału w nim potrwają do 2 kwietnia. Biłgorajskie Centrum Kultury zaprasza na kiermasz wielkanocny, który odbędzie się 14 kwietnia w holu kina BCK. Początek o godzinie 11. To dopiero za kilka tygodni, ale już trwają bezpłatne zapisy wystawców pod numerem telefonu 84 686 0415. Osoby, u których można rezerwować miejsce, to Agnieszka Tomaszewska i Lidia Grabowska. Zapraszamy.
27 marca obchodzony był Międzynarodowy Dzień Teatru. Z tej okazji zorganizowano uroczystą galę w Teatrze Muzycznym w Lublinie. Uhonorowano najbardziej zasłużonych artystów z naszego regionu. Wśród nagrodzonych znalazła się także Maryla Olejko, która otrzymała odznakę honorową Zasłużony dla Kultury Polskiej. To wyróżnienie za całokształt działalności na rzecz kultury, a szczególnie teatru.